Siemano, witam was w kolejnym odcinku z Sniper Elite Resistance. Druga misja, jakiś zamek duży. Ewidentnie. Nie widzę tutaj żadnego.
Sneak into the regional Nazi intelligence HQ, find a mole before the Gestapo.
Co, nikt nie broni tutaj?
Find out what's got this so-called Vertigo bloke so worried. Gestapo have been here a few days at least. Looks like they ain't found Vertigo yet.
Kurde.
Means I've still got a chance. No time to waste, Harry. Need to move.
Mogę się jakoś schować? Kurde, nie było tego w planach. Szkoda, że on strzelił, nie? Strasznie szkoda. Oni tu raczej przyjdą, więc nie chciałbym się wychylać. Nawet któregoś tam widzę. No dobra, jak chcą, to niech przychodzą. Dobra, udało się. No giń! Jezu. Mam serduszko dostał. I tak śmiesznie mordy wykręca.
The Basilica. Carillon said that's where the dead drop was. Should be a good view from the tower.
No, na bazylikę fajnie by było się dostać. Dobra, ja stąd idę, bo to nie ma sensu się z nimi bić cały czas. A tu snajper jest od snajpowania, a nie strzelania z pistoleciku. Więc bez sensu. Spróbuję się dostać na bazylikę i stamtąd sobie postrzelać do ludzi.
Okay, where's this dead drop hiding then? Sidearm. A speedy solution for tight spots.
Widzę dwóch gości.
Chłop, który spatrzał się na niego, chyba nie zauważył, że zginął. <laughs> Takie mam wrażenie. Klucze do skrytki zakrystii? A, dobra. <laughs> Cały czas miałem w głowie skrytka, skrytka, skrytka i powiedziałem skrytki. A to bazyliki. A to tam chyba było skrytki bazyliki po prostu. Ale dobra, <laughs> nieważne. I to jest tu. Chociaż jedną osobę zdjąć. I udało się zdjąć. Dość długie są te cutscenki, ale dobra. Fajnie. Że są w ogóle.
Nothing else worth finding around here.
Co, przeżyje gościu? Ja dupia. Cyk, jeden. Cyk, drugi. I nikt się nie ogarnął. Chyba to idealnie zrobiłem, nie? Więc bardzo fajnie. Tutaj widzę gościa. Więc też tutaj sobie oznaczymy. Cyk. Jeden i nie zdążyłem. I on przeżyje przez to. Niestety. Snajper mnie widzi. Dobra. Dawaj, gościu. Udało się.
Snajper zdjęty. Uuu, ale dostał. Prosto w oczy. Więc nawet jeżeli by to przeżył, chociaż wątpię, to no ślepy. Ślepy do końca życia. Ale właśnie nie nastało ten koniec. Nie nastał. Ale dobra, tutaj już nie mam widoku na zbytnio ludzi. Więc ja bym sobie pojechał po prostu dalej. A nie zrobiłem zadania tam.
That grass could offer solid cover.
Snajper mnie widzi. Ale dobra, zignoruję go. Musimy wrócić, bo to no, przydałoby się zrobić. A nie później wracać tutaj, nie? Więc ja sobie to przeszukam szybko i pójdziemy dalej po prostu. Chyba znalazłem. Tak, znalazłem. Jeżeli ktoś tego nie znajdzie, no to to jest w tej wieży ogólnie.
Another Gestapo on his tail.
Tutaj, gdzie był ten snajper, więc
Needs extraction. Says he's gone to ground near the library garden.
polecam sobie zajrzeć, wiadomo.
Right, that's
Dobra, tego mogę zdjąć, bo raczej nie zauważą tamtego. Tych dwóch, a nie usłyszą strzału, więc jeszcze lepiej.
curious what they were carrying.
Klucz do sejfu w bloku mieszkalnym, więc dobra.
Guess that's all.
No to sobie też już po drodze jest to. Możemy sobie zajść. Zresztą i tak muszę chyba wejść tutaj, więc... Dobra, nikogo tu nie ma. Uśpi. Dlaczego ich nie zabijam, a daję, żeby byli nieprzytomni? Już mówię. Dlatego, że dostajesz więcej expa za to, że są uśpieni, a nie zabici.
Night-night, bastard.
Więc wydaje mi się, że spoko.
Niestety przez szkło to nie działa. Gościu. <clears throat> Ale tu jeszcze kilku widzę. I chyba będę musiał po cichu to zrobić, bo no nie mogę wejść k***wa na drabinę, nie?
Philo Beck.
<laughs> Ja pierdolę.
Infamous partisan hunter, according to his file. Got wounded in a fight with Carillon's men. Reckon I should finish what they started.
Ku gwizd.
Was war das? Das habe ich mir nicht eingebildet.
Dobra, leży. Jeszcze tego przydałoby się ubić.
Stay sharp, Hawker. Abwehr HQ is going to be crawling with Jerry. Going through the front door's probably not the best idea.
Mam nadzieję, że ten na górze nie przyjdzie. No bo zakładam, że jest na górze, bo tutaj <laughs> nie widać żadnego, więc... Cyk, nieprzytomny. Dużo osób mnie widzi, ale zaraz się schowam, więc... Dobra, mam wszystkich oznaczonych tutaj. Więc będzie o wiele prościej. Okno się nie wybiło. Dobra, słaba gra. Szczerze? Nie no, fajnie, fajnie się gra, ale... No to, że okno się nie wybiło, to... A ta gra wyszła niedawno. Więc no... Nie wiem, 7 lat temu. Jak szkło nie wypadało, to jeszcze chuj. No ale teraz? Niedopracowany. Ale no zdarza się.
No serio, sami chcieli. Dobra. Jest tutaj wejście. Więc sobie wejdę i po prostu ich oleję.
Damn it. Poor bugger shot himself rather than risk capture. Well, at least the Gestapo didn't find him and torture him. Could have compromised the Resistance and SOE.
Dobra, jak mogę sobie iść stąd, to sobie idę. Ja lubię się skradać.
Found a way in. Now to find Vertigo's office and the intel that's got everyone so excited.
Nie zauważy ciała? Co to? Gościu. Dosłownie tutaj leży ten. Nie, chłop ślepy, nie? Ślepy gościu. No to dostanie po prostu w łeb. Dosłownie tutaj leży gościu, nie? I go nie zauważył. Dobra, zdążyłem, udało się. No za dużo typów tutaj jest, żeby zdjąć. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. A to jest gościu przypadkiem. Ja się znalazł, więc... I miał klucz.
This building might have something handy.
Miał klucz.
This is it, Vertigo's office. I've seen worse.
Dobrze, że go znalazłem. <laughs>
These documents are coded. I can't make head nor tail of them. Need to get them back to Morris. See what all this fuss is about.
Tutaj jest ewakuacja, więc fajnie, ale tutaj też jest gościu.
Might be a way in over the wall.
A nawet mnie nie zauważył, dobra. Ewakuacja.
Mission fulfilled. Orca has returned with Vertigo's intel. Analysis by our on-site codebreaker, Sergeant Morris Ahmed, already confirms some of the claims made by Vertigo. If the claims are true, we could be dealing with a new, unknown and deadly Nazi superweapon.
Kurwa, myszkę zabiorę.
Therefore, the SOE is of the belief that D-Day is at risk. Orca will remain embedded within the Resistance. He will work with them to identify the exact nature of this threat and neutralize it by any means necessary.
Trzy gwiazdki, ładnie. Zabicie, niewykrywalność. No tutaj wcześniej było lepiej. Odkryte zwłoki. Dobra, tam.